Witajcie kochani. Ten odcinek przeznaczony jest dla osób, które chciałyby rozpocząć swoją przygodę z malarstwem olejnym. Ja zauważyłam właśnie, że zaczynając nasz cykl poradnikowy, zupełnie zapomniałam o tych ludziach, bo wydawało mi się, że no, wszyscy już wszystko wiedzą. Ale w takim razie odcinek jest to specjalnie dla początkujących lub dla tych, którzy nie malowali wcześniej farbami olejnymi. To, co widzicie tutaj, to jest, bardzo mi za to wstyd, ale moja ostatnia paleta. Tak, kochani, bardzo ważna jest yy, to rzecz, bardzo ważny atrybut malarza, paleta. Do malowania farb olejnych paleta powinna być płaska, najlepiej drewniana, ale może być plastikowa. A tak naprawdę wystarczy, ja tutaj mam akurat nieodpakowany yy, podkład malarski, czyli jeżeli zdejmę tę folię, yy, mogę na nim malować. A tak naprawdę wystarczy zwykły kawałek tekturki, najlepiej jeszcze wsadzony w jakąś reklamówkę i tą reklamówkę zawijamy, wtedy mamy gładką powierzchnię i w razie zabrudzeń już po namalowaniu obrazu reklamówkę tylko ściągamy i możemy nałożyć następną na tę samą tekturkę. Farby. Farby, wiecie, nie należy zaczynać od tych najdroższych. Ja polecam firmę Renesans, farby z tak zwanej średniej półki cenowej, najlepiej no, Renesans, a dla bardziej już takich zaawansowanych mogą być nawet Winsory czy Rembrandty, ale to są naprawdę bardzo drogie farby. Pędzle. Pędzle powinny być płaskie, z naturalnego włosia, czyli z tak zwanej świńskiej szczeciny, ewentualnie sobolowe czy z wiewiórki, ale to są już bardzo, bardzo drogie pędzle. Powiem tak, lepiej oszczędzać na farbach, na jakości farb, a zainwestować w dobre pędzle. Pędzle bardzo szybko sztywnieją po farbie olejnej, dlatego żeby ich nie niszczyć, każdorazowo kiedy zmieniamy kolor, zmieniamy pędzel, powinniśmy je zanurzać powiedzmy w słoiku z terpentyną, minimum terpentyną, a najlepszy do mycia, do rozpuszczania pędzli z farb olejnych jest terpin. Terpin to jest taka odmiana terpentyny specjalna, taka mocniejsza, która bardzo szybko puszcza farbę z pędzli. Należy przy tym uważać, ponieważ terpin bardzo mocno paruje i naprawdę można się nim zatruć, nieraz się o tym przekonałam, mimo że słoik z terpinem stał w otwartym oknie i tak bolała mnie później głowa i nieraz mam już właśnie uczulenie na terpentynę i terpin. Co jeszcze?
Pędzelki. Pędzelki różnej wielkości. Na początek nie trzeba ich dużo. Dobrze jest mieć jeden taki szerszy pędzel i dobrze jest mieć jeden cieniuteńki, najcieńszy jaki znajdziecie. Ja mówię na to zerówka, ale to może być zero jeden czy jedynka, cokolwiek. Chodzi o tak cienki pędzelek, żeby można się było nim na przykład podpisać lub namalować jakieś y, szczegóły. Jakie kolory farb na początek? Tak naprawdę na początek wystarczą trzy podstawowe kolory, czyli czerwony, niebieski i żółty, no i do tego kontrasty, czyli biel i czerń. Jeśli byśmy chcieli rozszerzyć tę paletę, to proponuję biel tytanową, żółć kadmową, karmin, czerwień szkarłatną, ochrę, sienę paloną, zieleń szmaragdową, zieleń soczystą i ultramarynę. Plus czerń. To jest w zupełności wystarczy, ewentualnie jakiś brąz brunatny na przykład jeszcze, ale to już jest bardzo, już jest tak szeroka gama kolorów, z których możemy sobie namieszać naprawdę wszelkie odcienie i inne barwy. Nie musimy kupować żadnych farb fioletowych czy, czy pomarańczowych, żadnych oranżów, ponieważ to wszystko sami możemy namieszać na palecie. Fajnie jest, kiedy ma się sztalugę. Sztalugi mogą być takie duże, ciężkie, mogą być troszkę lżejsze do małych płócien lub takich właśnie, jak ja tutaj mam, paneli malarskich, gdzie jest to po prostu coś sztywnego, z nadzianym na wierzchu, z nadzianym, opakowanym w odpowiednie płótno już zagruntowane, tak zwane gesso. Właśnie każde płótno powinno być zagruntowane i z tych gotowych blejtramów, które kupujemy, każde z nich na ogół jest zagruntowane. Sztaluga naprawdę ułatwia nam pracę, ale nie jest tak bardzo konieczna. No jeżeli ktoś maluje na blejtramie, tak jak ja, to dobrze jest mieć ten, ten blejtram w pozycji pionowej, czyli właśnie oparty o coś. No i do tego sztaluga jest no taka troszeczkę niezbędna. Ale jeżeli zaczynamy, naprawdę nie jest obowiązkowa. Najważniejsze są farby olejne, olej lniany, terpentyna, no i pędzle szczecinowe płaskie, szmatka bawełniana lub y, ręcznik papierowy, ewentualnie papier toaletowy. Jeżeli ktoś y, chciałby próbować malować szpachelką, szpachelek też jest bardzo dużo rodzajów. Ja mam ich bardzo dużo, a od co najmniej dwudziestu lat służy mi ta jedna i ta sama szpachelka. Wiecie, tak się już do niej przyzwyczaiłam, że myślę, że już jej nie zmienię chyba. Aż do śmierci musiałabym jej faktycznie chyba pęknąć albo złamać. Także ta szpachelka przeżyła ze mną nie jeden obrazek, nie jedne bazgroły. Jak malujemy szpachelką? Są różne metody. Można malować Alla prima, ja to najczęściej stosuję, czyli mokre na mokre, nie czekam, aż mi farba, każda warstwa wyschnie. Zauważyliście to pewnie na moich filmikach, tylko maluję bezpośrednio. Ym, można y, nakładać jakąś plamę farby szpachelką grubą i później ją starać się modelować na przykład. Wiecie, mój znajom-, znajomy y, maluje na przykład y, kartami kredytowymi, starymi niepotrzebnymi kartami kredytowymi i różnymi tego typu mm, sztywniejszymi tekturkami. Naprawdę nieważne jest, y, czym malujemy. Malować można nawet palcami, z tym, że uczulam, powinno się to robić w rękawiczkach. Ja swoją przygodę z malarstwem zaczynałam właśnie od malowania palcami, rękami i nie używałam żadnych rękawic. Bardzo tego nie lubię w żadnych pracach, nawet tych domowych, a tym bardziej i szczególnie w malowaniu. Do dzisiaj nieraz poprawiam coś właśnie palcem. To jest, wiecie, taka fajna metoda. Farby po prostu olejne trzeba wyczuć. Mówi się, że jest to najtrudniejsza technika. To nie jest najtrudniejsza technika. Jeżeli zaczniemy ćwiczyć, od, choćby namalować jeden mały przedmiot, jakiś owoc, cokolwiek, co widzimy, kubeczek, nie zmyślać z głowy, ale postarać się namalować coś konkretnego. Jeżeli zaczniemy te farby wyczuwać, one dają naprawdę wielką przyjemność, a ich koloryt i wygląd na płótnie tak bardzo się różni od akryli yy, czy techniki akwarelowej i każdej innej. W końcu to farba szlachetna. No i ta pierwsza, jedyna odkryta przez człowieka. Co by wam jeszcze tutaj doradzić? O paletkach mówiłam, o pędzlach mówiłam. Terpentyna, olej, tak, wszystko mówiłam, kolory też, sztalugi też. No, myślę, że to zasadniczo byłoby wszystko. Chyba na dzisiaj to wystarczy. Po prostu spróbujcie i starajcie się nie malować z głowy, bardzo was proszę, bo malując z głowy tak naprawdę nie wiemy, jak układają się cienie, jak naprawdę układają się kształty. Trzeba mieć przy tym naprawdę bardzo dobrą pamięć fotografi- fotograficzną, a nie każdy z nas ją przecież posiada, prawda? Ćwiczcie, uczcie się, nie bójcie się pustego, czystego płótna. Najważniejszy jest ten pierwszy krok. Do zobaczenia wkrótce, hej!